Kinga Siwiec, Głos Pomorza i GP24. Dzisiaj naszym gościem jest Natalia Sikora, gwiazda festiwalu Niemen Non Stop tegorocznego.
Cześć, witam Ciebie, witam wszystkich, witajcie.
Ostatni raz, jak występowałaś w Słupsku, to publiczność była dużo większa. To był piękny, nieczuły.
Mhm.
Rok temu prawie. Dzisiaj będziesz grała dla publiczności kilkudziesięciu osób, ale to będzie transmitowane na żywo. Jak się czujesz z takim wyzwaniem grania tak naprawdę dla prawie pustej publiczności?
Mhm. Wiesz, ja nawet jak będzie jedna osoba, to dla nas zawsze i tak jest magia, magia, magia spotkania. No, mamy czasy, jakie mamy i naszym zadaniem jest jak najprofesjonalniej temu sprostać. Myślę, tutaj możemy dać dobry przykład co niektórym z innych dziedzin.
Jest smutek trochę, jak się patrzy z tej sceny. To jest...
Nie, nie, jak patrzysz ze sceny, to nie ma smutku, ale jak zejdziesz ze sceny i dojdzie do ciebie, że tyle komplikacji powoduje to, co powoduje, to może to nie jest smutek, ale robi się przykro po prostu.
Mhm. A jak sobie w ogóle radzisz? Bo jednak od pół roku ten COVID bardzo mocno uderzył w kulturę i w ludzi kultury.
No najbardziej w nas, no, najbardziej nasze działalności oberwały. Poświęcamy dosyć sporo czasu po pierwsze na profesjonalizm naszej pracy, i przykre jest to, że nie ma jakby dialogu z nami, bo okazuje się, że my jesteśmy o wiele bardziej na wszystko gotowi niż ci ludzie, którzy wydają decyzje, które to decyzje powodują nasze przykrości i przede wszystkim nie tylko nasze, bo najbardziej przykre jest to, że się czuje, że ludzie chcą, że ludzie tęsknią, że ludziom jest w jakiś sposób smutno bez sztuki, co jest myślę najważniejszym <clears throat> dowodem, nie dowodem, ale to nam może uzmysłowić, że ten świat obecnie, jaki mamy, tak naprawdę lekarstwem na ten świat w moim głębokim odczuciu i nie tylko jest, była, jest i będzie sztuka.
Mhm. Tak jak mówisz, ludzie tęsknią z jednej strony, z drugiej strony pojawiają się głosy, że ciężko będzie wrócić po pandemii do normalności, ciężko będzie znowu ściągnąć widza do obiektu, do budynku, że część z nich zostanie już gdzieś tam przed ekranami po prostu.
No to współczuję tym, to znaczy Ja z taką obawą nie żyję, natomiast tak jak mówisz, no to współczuję tym ludziom, którzy zechcą spłycić swój poziom do odbioru sztuki, żywej sztuki przez jakieś odbiorniki cyfrowe.
Jest taka obawa, czy nie?
Natomiast naprawdę wierzę w to, że gdyby zniknął koronawirus i powiedziano ludziom, że <clears throat> zapraszamy was na koncerty, zapraszamy was do teatru, to myślę, że ludzie bardzo szybko by wrócili.
Oby, miejmy taką nadzieję.
Tak myślę. No.
A plany na przyszłe miesiące, nie wiem, lata twoje?
Plany, wiesz, plany równa się niepewność, to już wpisuje się w naszą kondycję powoli jako coś no, chorego, ale stałego.
Mhm.
Planów jest bardzo dużo. Są plany muzyczne, są plany wydawnicze. Z moim zespołem Voodoo Dogs, którym dzisiaj gramy dla Państwa, mamy gotowy materiał i szukamy wydawcy.
Mhm.
Niedawno na Herbertiadzie w Kołobrzegu mieliśmy premierę takiego spektaklu muzycznego do poezji Herberta i na tyle to się spodobało sponsorom, że będzie wydawnictwo płytowe. Z Darkiem Kozakiewiczem też szykujemy pewną niespodziankę fanom muzyki. W teatrze no nie mamy stabilnej, jak wiemy, sytuacji z tytułami, ale jestem w Pięknym Nieczułym i w Huśtawce, w Och Teatrze, Piękny Nieczuły w Polonii. A inne sprawy teatralne, które nawet się zaczęły, to w tej chwili znowu jest ten wielki znak zapytania i po prostu cały czas jest ta metoda przekładania na później.
Mhm. Bo działasz i w teatrze, i w filmach, i muzyka, i dubbing.
Mhm.
Ostatnio mogliśmy usłyszeć Cię w Królu Lwie.
Tak. <laughs>
Co najbardziej lubisz?
Wiesz, ja dojrzałam do tego, kiedyś się miotałam, dużo było we mnie z przeszłego wstydu i tak jak słyszałam, czy bardziej tam wokalistka, czy bardziej aktorka, dojrzałam do tego, żeby mówić o sobie artysta.
Mhm.
I wszystko, co dotyczy, wiesz, materii twórczej i kontaktu z drugim człowiekiem jest dla mnie tak samo ważne.
Czyli po prostu artystka bez żadnych dodatkowych definicji, bez szufladkowania się.
No bo po co? No.
Ale w tej chwili na dzisiejszy koncert to jest jednak muzyka, tak? To jest piosenkarka.
To jest muzyka, ale wiesz, my dotykamy i to są nasze autorskie teksty i też zinterpretujemy dzisiaj dla Państwa kilka utworów Niemena.
Mhm.
Więc zawsze, kiedy myślę o Czesławie Niemenie, to jest to taki level up ze wszystkim.
Mhm. Co dzisiaj zobaczymy na scenie?
Wiesz co, dzisiaj zobaczycie taką bandę <laughs> osobowości, która jest zespołem o nazwie Voodoo Dog i zagramy Wam, zinterpretujemy dla Was kilka utworów Czesława Niemena oraz podzielimy się naszym autorskim materiałem, zarówno z materiału, który nazywa się Voodoo Dog, oraz z płyty Ailatan z zeszłego roku. Program jest ułożony tak, żebyśmy nakarmili dużo, dużo przestrzeni w odbiorcy.
Mhm. Jasne. <clears throat> To chyba wszystko.
<laughs> Dziękuję.
Dziękujemy <laughs> i zapraszamy na koncert, tak? Dzisiaj na żywo.
Tak, tak.